Dobrzeście przyszli. Dzisiaj będzie mówione o grze Sword Art Online. Jeżeli obawiasz się spoilerów, to wyłącz ten film. Ale jeżeli chcesz posłuchać o grze, której nazwa mroziła krew w żyłach, zapraszam. Sword Art Online, gra stworzona przez Akihiko Kayabe, ukazała się w 2022 roku. Była pierwszą na rynku grą VR MMORPG, czyli przenoszącą umysł gracza do świata wirtualnego. Do tego celu wykorzystywała urządzenie o nazwie NerveGear. Akcja gry miała miejsce w zawieszonym na niebie zamku Aincrad, stanowiącym fantastyczny świat mieczy, pełen przeróżnych zmyślonych stworów i średniowiecznych lokacji. Pokonywanie licznych mobów skutkowało podnoszeniem poziomu doświadczenia sterowanej przez gracza postaci, dzięki czemu gracz mógł rozwijać swoje ulubione umiejętności. W grze występowały też techniki miecza, czyli ruchy wspomagane przez system zadające dodatkowe obrażenia. Gra prezentowała się bardzo przyzwoicie, więc z pewnością przyniosłaby graczom wiele rozrywki, gdyby nie jeden szkopuł. W krótkim czasie po premierze gry zablokowana została opcja wylogowania. Oznaczało to, że 10 tysięcy graczy Sword Art Online zostało uwięzionych w świecie Aincrad. Nikt nie mógł opuścić gry do momentu jej ukończenia, czyli pokonania finałowego bossa znajdującego się na 100. piętrze dryfującego zamku. Co gorsza, śmierć postaci w grze skutkowała utratą życia samego gracza. Gdy pasek życia spadł do zera, urządzenie NerveGear niszczyło mózg takiej osoby. Istniały jednak strefy bezpieczne, w których nie dało się stracić wszystkich punktów zdrowia. Należały do nich miasta oraz specjalne wydzielone strefy w labiryntach. W celu przejścia gry gracze zakładali gildie i wyruszali na podbój kolejnych labiryntów, odblokowując piętro po piętrze. Na każdym z pięter należało pokonać groźnego bossa, szczególnie niebezpiecznego na poziomach 25, 50, 75 i 100. W razie kłopotów gracze mogli skorzystać z kryształów leczniczych i teleportacyjnych. Gra zakończyła się przedwcześnie, bo po pokonaniu bossa 75 poziomu, ale to, jak do tego doszło, jest już tematem na inny odcinek. Gra została ukończona po 2 latach, ale pochłonęła życia blisko 4000 graczy. Tutaj kończy się ten epizod logów SAO. Do usłyszenia niedługo w następnym.